Systemy celownicze gotowe. Rozpalić ich. Czas ruszać. Przechodzę w mrok. Katapulta. <laughs> Awaria wszystkich systemów. O nie. Nie jest dobrze. Odmawiam, komandorze. Rany są wszędzie dookoła. Zaruj. Służę. Służba zakończona. Asymilacja powiodła się. Co rozkażesz? Czekam na wytyczne. Ostatnia transmisja przerwana. Powtórz. Jak to możliwe, że jestem tak dobry? Wiesz, kto jest najlepszym pilotem we flocie? Na zawsze wierny. I tak kiedyś wszyscy umrzemy. Jestem niepokonany. To prawda. Grawitacja to nie hipoteza, to prawo natury. Wszyscy uważać na lód. To nie Wespan. Niech ktoś uchyli okno. Zjawa oczekuje na rozkazy. Śmiało, komandorze. Prześlij współrzędne. Czekam. Zgłaszam się. Współrzędne odebrane. Formacja ofensywna. Przyjąłem. Wektor ustalony. Zrobi się, komandorze. Silniki, maksymalna moc.